W tym odcinku odpowiadamy na wybrane pytania z wyszukiwarki Google dotyczące fotowoltaiki. Pytanie pierwsze, czy panele fotowoltaiczne trzeba myć? Tak, przy czym niektórzy mówią, że dwa razy w roku, niektórzy mówią, że wystarczy raz w roku, niektórzy mówią, że w ogóle nie trzeba, bo brud schodzi razem z deszczem. Ale weź pod uwagę, że jeśli naprawdę, naprawdę długo nie będziesz miał modułów, to od spodu modułu, od ramki może zacząć budować się warstwa takiego stałego brudu. I jak ta warstwa sięgnie ogniwa, to to już nie będzie tylko kwestia zmniejszonej wydajności przez brud, to będzie już poważna awaria, bo to będzie częściowe zacienienie ogniwa. Jak się zabrać do mycia? Należy do tego zatrudnić właściwych ludzi. Na przykład ten pan tutaj, mimo że wygląda na profesjonalistę, to chodzi po modułach, czego naprawdę nie wolno robić. Tak samo nie należy myć modułów zwykłą wodą, bo się osadzi kamień i dalej będą brudne. Pytanie numer 2. Czy panele fotowoltaiczne mogą się zapalić? Więc tak, jeśli twój dom się zapali, to tak, panele fotowoltaiczne też mogą się zapalić i dodatkowo mogą utrudniać przeprowadzanie akcji gaśniczej. Ten negatywny wpływ można ograniczać, stosując się do wytycznych Stowarzyszenia Branży Fotowoltaicznej. Tych wytycznych jest kilka, twój instalator powinien je znać. Natomiast co do tego, czy moduły mogą być przyczyną zapłonu, to jeśli są poprawnie zainstalowane, jeśli są eksploatowane w takich normalnych warunkach, to nie będą przyczyną zapłonu. Ale jeśli są niewłaściwie zamontowane, albo jeśli stanie się coś naprawdę, naprawdę poważnego, to tak, mogą wtedy się zająć się ogniem. Przy czym nawet poważny uraz modułu fotowoltaicznego raczej nie doprowadza do pożaru tak z dnia na dzień. I jest bardzo dużo czasu, żeby wykryć, że z tym modułem coś się dzieje i odpowiednio zadziałać. W Polsce co 5 lat powinieneś przeprowadzić kontrolę techniczną instalacji elektrycznej i piorunochronnej, w skład której wchodzi też instalacja fotowoltaiczna, więc przy okazji takiej kontroli warto przyjrzeć się wszystkim modułom. A w jaki sposób można ograniczyć ryzyko wystąpienia pożaru? No, najważniejsza kwestia to właściwa instalacja. I tu chodzi o podstawy, to znaczy na przykład o zarabianie wtyczek MC4 właściwymi narzędziami, nie kombinerkami. Stosując się do takich normalnych rzeczy, naprawdę dobrze ograniczasz ryzyko wystąpienia pożaru. Możesz też dodatkowo zainwestować w inwerter z wykrywaniem łuku elektrycznego, w moduły szkło-szkło lub w mikroinwertery czy też optymalizatory. Pytanie numer 3. Czy panele fotowoltaiczne działają w nocy?
Działają w nocy w Australii, w Polsce nie działają w nocy. Więc jeśli chcesz korzystać z zielonej energii w nocy, to potrzebujesz czegoś, co ci tą energię zmagazynuje w jakiś sposób. Czy to magazyn energii, czy to samochód elektryczny, czy to boiler z gorącą wodą, którą nagrzałeś podczas dnia. Pytanie numer 4. Czy panele fotowoltaiczne są szkodliwe? Więc tak najbardziej powszechne moduły krystaliczne nie są szkodliwe, bo składają się z takich rzeczy, które mamy i tak wokół siebie. Składają się z krzemu, który mamy w komputerach, składają się ze szkła, które mamy w oknach, składają się z aluminium, który jest w puszce po Coca-Coli, składają się z silikonu, który jest w twojej łazience. I te rzeczy nie są w jakiś sposób szkodliwe. Tam owszem są jeszcze druciki i są jeszcze diody bocznikowe, ale to też to nie jest jakaś szkodliwa elektronika, która mogłaby tobie jako użytkownikowi wyrządzić poważne szkody. Natomiast moduły fotowoltaiczne podczas produkcji mogą być szkodliwe dla pracowników, ale to jest tak jak z każdym przemysłem, że po prostu jeśli fabryka stosuje się do wskazówek bezpieczeństwa, no to tego ryzyko nie ma lub jest poważnie zniwelowane. Chodzi o to, że podczas produkcji modułów fotowoltaicznych używa się pewnych szkodliwych środków chemicznych. Pytanie numer 5. Czy fotowoltaika się opłaca? Więc oczywiście zależy to od Twoich warunków i od podjętych przez Ciebie decyzji. Jeśli masz dostateczne warunki, nie muszą być idealne, jeśli masz dostateczne warunki i nie podejmiesz poważnych błędów decyzyjnych, wtedy fotowoltaikę będzie Ci się opłacać. I takim najważniejszym warunkiem jest posiadanie kawałka dachu lub kawałka gruntu na południe, wschód lub zachód bez cienia, bo cień jest poważnym problemem. A najważniejszą decyzją, jaką możesz podjąć, jest wybór właściwego instalatora. I jeśli chcesz pomocy w wyborze właściwego instalatora, to chętnie Ci w tym pomożemy. Wystarczy, że wypełnisz formularz. Link do tego formularza znajdziesz w opisie tego filmu. Pytanie numer 6. Czy panele fotowoltaiczne przyciągają pioruny? Odpowiedź brzmi nie, niespecjalnie. To znaczy pioruny chętniej uderzają w rzeczy, które są wyżej. I nie ma dla nich znaczenia, czy to jest metal, drewno, czy płynie przez to prąd, czy nie. I instalacja fotowoltaiczna nie zwiększy ci wysokości twojego budynku, więc nie przyciąga piorunów. Ale jeśli z jakiegoś powodu piorun uderzy w twoją instalację fotowoltaiczną, to może to być poważny problem dla twojej elektroniki, więc taką instalację koniecznie trzeba uziemić. A dodatkowo możesz też zastosować ograniczniki przepięć.
Pytanie numer 7. Czy panele fotowoltaiczne można montować poziomo? Moduły można montować poziomo i pionowo, nie można ich montować do góry nogami. Przy czym pamiętaj, że sposób, w jaki je zamontujesz, wpływa na ich maksymalną obciążalność mechaniczną i wpływa na ich odporność na mikropęknięcia. I wszelkie odpowiedzi na ten temat znajdziesz w instrukcji montażu producenta danych modułów. Pytanie numer 8. Czy panele fotowoltaiczne można odliczyć od podatku? Tak, można i w praktyce możesz w ten sposób oszczędzić nawet kilkanaście procent na wartości Twojej instalacji. Najważniejsze rzeczy, jakie musisz wiedzieć, to, że możesz tą instalację odliczać przez 6 kolejnych lat i że to dotyczy budynków mieszkalnych i że tą kwotę odliczenia musisz pomniejszyć o ewentualną dotację. Pytanie numer 9. Czy panele fotowoltaiczne można zamontować samemu? Można, ale do ich podłączenia potrzebny jest ktoś, kto ma odpowiednie uprawnienia SEP, czyli Stowarzyszenia Elektryków Polskich. Z kolei nie są ci potrzebne, w sensie nie są wymagane certyfikaty instalatora odnawialnych źródeł energii, które wydaje Urząd Dozoru Technicznego. Ale z drugiej strony, jeśli wchodzisz na dach, to w grę mogą też wchodzić uprawnienia wysokościowe. Pytanie dziesiąte. Czy panele fotowoltaiczne są ekologiczne? Panele fotowoltaiczne są ekologiczne. Produkują prąd bez emisji dwutlenku węgla, bez emisji żadnych innych szkodliwych środków chemicznych. Ale ktoś może powiedzieć, ale podczas produkcji tych modułów fotowoltaicznych była zużywana energia z chińskich elektrowni węglowych, więc generują trochę dwutlenku węgla. Dodatkowo te moduły trzeba utylizować. I fakt, to jest prawda, ale nawet jak weźmiesz te rzeczy pod uwagę, to i tak moduły fotowoltaiczne są ekologiczne, ponieważ produkują znacznie więcej prądu niż jest potrzebne do ich produkcji, do ich transportu, do ich montażu, do ich mycia, do ich utylizacji. I one spłacają swój dług węglowy. Elektrownie węglowe nigdy nie spłacają swojego długu węglowego, one tylko go powiększają. Na dodatek elektrownie węglowe też emitują szkodliwe cząstki stałe, powodują kwaśne deszcze i te rzeczy można ograniczać, ale one są tutaj, nigdy nie znikną. A elektrownie jądrowe emitują bardzo mało takich szkodliwych odpadków, ale są one bardzo niebezpieczne i nie można się ich pozbyć. Można tylko schować je do beczki i mieć nadzieję, że nigdy stamtąd nie wyjdą. Więc w porównaniu do tych technologii, tak, panele fotowoltaiczne są bardzo ekologiczną opcją.
Pytanie 11. Czy panele fotowoltaiczne działają w pochmurne, deszczowe lub zimne dni? Tak, działają, ale znacznie gorzej niż w dni słoneczne. Pytanie, kiedy ma to znaczenie? Jeśli masz instalację prosumencką, nie ma to żadnego znaczenia, bo Twoja prognoza uzysków bierze pod uwagę statystyczną ilość słonecznych dni w roku i statystyczne nasłonecznienie, jakie otrzyma Twoja instalacja w ciągu roku, biorąc pod uwagę pochmurne dni i biorąc pod uwagę różne pory roku. Natomiast jeśli planujesz instalację na domek letniskowy, no to powinieneś wziąć pod uwagę 1, 2 czy 3 dni bez słońca. Wtedy potrzebujesz akumulatora, magazynu energii, który Ci pomoże przetrwać ten czas. I pamiętaj, że w lecie wystarczy, że będzie kilka godzin słońca i Twoja instalacja powinna naładować ten akumulator. Natomiast jeśli planujesz instalację fotowoltaiczną w takim domu, który miałby być niepodpięty do sieci energetycznej, tylko gdzieś w dziczy, zasilany wyłącznie z fotowoltaiki, no to musisz wziąć pod uwagę swoje potrzeby w najzimniejszym miesiącu w roku, czyli w grudniu. I wtedy wychodzi na to, że potrzebujesz 5 razy więcej paneli fotowoltaicznych, modułów fotowoltaicznych, niż gdyby to była instalacja prosumencka. Pytanie 12. Jakiej mocy panele fotowoltaiczne wybrać? Nie ma to większego znaczenia. Nie patrz na moc, ponieważ w rzeczywistości moduł o mocy 330 Wp może być tak samo dobry dla Twojego dachu, jak ten moduł o mocy 500 Wp, ponieważ ich rozmiary są różne. A wręcz mniejszy moduł może być dla Ciebie lepszy, ponieważ mniejsze moduły łatwiej dopasować do dachu i są bardziej odporne na mikropęknięcia ogniw. Pytanie 13. Jaka moc fotowoltaiki? W tym pomoże Ci Twój instalator, ale jeśli masz dobre warunki, no to możesz policzyć 1 kWp za każde 50 zł wydawane miesięcznie na prąd. Pytanie 14. Jaka firma do fotowoltaiki? My radzimy porównać oferty kilku dobrych instalatorów z Twojej okolicy i później wybrać tą, która najbardziej Ci odpowiada. Chętnie Ci w tym pomożemy. Wystarczy, że wypełnisz krótki formularz, do którego link znajdziesz w opisie. I to było ostatnie pytanie na dzisiaj. Dziękuję za uwagę.